Siemanko, Fresh Coconut, piękny słoneczny dzień na Islandii. Krótkie info, krótki przekaz. La- zaraz idziemy, ziomeczku, biegać i na trening, więc się sprężę tu z filmikiem i nakręcę dobry przekaz migiem, <laughs> ale bez migania, więc teraz bez przedłużania. Słuchajcie, yy, filmik o tym, chciałem wam powiedzieć, że jeżeli macie jakiś cięższy dzień, jeżeli macie jakieś cięższe chwile, nie poddawajcie się. Czasem możli- możliwe, że wstaniecie później, tak jak ja, już jest po jedenastej. Możliwe, że czasem nie będzie wam się chciało wstać z łóżka, ale pamiętajcie, chodzi o to, żeby w końcu wstać z tego łóżka, żeby w końcu, w końcu zrobić te rzeczy, które chcecie zrobić i nie poddawać się, nie poddawać się. Czasem może jakieś, jakieś emocje mogą przytłoczyć, pójdźcie, prze, poczujcie to, odpuśćcie to, pouwalniajcie swoje ciało i zróbcie coś dla siebie. Dźwignijcie wasze wibracje, spójrzcie na wasze problemy z innej perspektywy. Kiedy będziecie mieli wyższe wibracje, będzie wam łatwiej czasem, znaczy czasem, będzie wam łatwiej rozwiązać niektóre problemy z niższych wibracji. Także nawet nie niektóre, ja uważam, że jeżeli ma się wyższą energetykę, to ogólnie wszystko łatwiej rozwiązywać. Czasem ma się te chwile, że się jest rozmazanym, jak ja teraz. <laughs> Czasem ma się tą chwilę, że, że coś przytłacza człowieka i ciężko nawet pójść zrobić te wyżej wibracyjne rzeczy, ale polecam jednak jakimś cudem się wykaraskać z pokoju i, i pójść boso na trawę, pójść przytulić drzewa, pójść pobiegać, pójść posłuchać tego, co lubicie, pójść porapować, pójść potańczyć, pójść powiedzieć coś komuś miłego, dźwignąć swoją energetykę i zobaczyć, że te wszystkie problemy nie są aż takie straszne, jakby się wydawało. To chcę wam przekazać w tym filmiku. Nie poddawajcie się i lecimy do przodu z tym tematem. Trzymajcie się, Fresh Coconut. Pozdrawiam. Lecimy w kosmos.